Tu Minecraftowy Kapi, a ze mną jest dziś mój brat Oskar. Przywitaj się, brat.
Cześć!
I on dzisiaj gra w, ze, on dzisiaj gra w Minecraft w serii Oskar gra w Minecraft. No do przodu i weź skrzynkę. Tak, dobrze. Te przedmioty w skrzynkach są, jak to się mówi, losowe. Tutaj, braciszko. Ściąć drewno trzeba, patrz. I trzeba ściąć drewno, wiesz?
Nie.
Tak się zawsze robi w Minecrafcie. Na początku. Super. No, mój brat, no już tam coś tam wie o Minecrafcie. Grał w Minecraft. Ale niedługo. Nawet krócej ode mnie. Ale mniejsza z tym. Myślę, że mu ta seria się nie znudzi i będzie przynajmniej z niej dziesięć odcinków. Bo mój brat jest zmienny. Ej, brat, wykop jeszcze tam. Albo... Tak, tak, dobrze. Tak?
Jak się robi?
A.
Jak się robi?
Tak. Co chcę zrobić? Drewno, tak? Oj, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Zrób tak. No. Proszę. Cała magia w tym, że tylko shift trzeba wcisnąć, ale pewnie każdy to wie.
Crafting.
Crafting to już ci skraftuję dalej. On tam jeszcze za bardzo craftować nie umie. Jak, jak każde dziecko. I teraz wiesz, co ci radzę zrobić?
Miecz. I kilof.
Nie. Najpierw kilof, prawda?
Potem miecz.
Ale nie. Wkopiesz się, wykopiesz sobie jakąś dziurkę. Będziesz sobie robił, patrz.
Aha, już wiem.
Będziesz zrobił o coś takiego. Weźmiesz tak i będziesz kopał do dołu, żebyś zdobył dużo, dużo kobla, ok?
Aha. Dilta.
Nie, kobla. A jak będziesz miał już dużo kobla,
No. To koblowy kilof.
to nie kop, nie kop jeszcze na dół. Nie kop już na dół, jak będziesz miał dużo kobla, tylko na prosto, ok?
No.
To ja zaraz wracam.
A mów.
No, zaraz wracam.
Zaczynam od kopania diltu. Tak, zaczynam od tego. Tak muszę. Mój brat będzie mówił.
Ja kopię dirt, ale mogę kopać też yy, jak to, kobel. Po, ja pogadałem.
Cześć. Super.
Ej, ja to muszę zablokować.
Ale nie, nie, nie musisz zablokować.
Aha.
Przecież ty masz wyłączone potworki. Przecież, ale jeszcze masz kobla na dół. Musisz ten kobel mieć, wiesz? Musisz kobel zbierać.
Wiem.
Dałem mu peacefula, żeby go potworki nie zabiły, bo wiecie, jest jeszcze mały. Wykop tu, wykop tu. No. No i idź. Ale uważaj, wiesz?
Na boki też mogę?
Bo mam stojaczek. Nie, nie, nie. I cały czas do przodu i, wy... i po dwa klocki, wiesz? I nie walnij w stojaczek myszką. Co to są za dźwięki? Ile już jest? Cztery minuty, tak? Myślałem już, że mi się nie nagrywa. Ustawić. O, teraz leży dobrze. Skraftować ci teraz wszystkie podstawowe rzeczy? Jak kilo, sikierka i tak dalej. Czyli tym podobne?
No.
O, tu masz żelazo.
Nie chcę wykopać. Ja sam, sam.
Wykopiesz, wiesz? Wykopiesz. Tylko trzeba zrobić crafting.
Czemu?
A, bo tam na górze został się, nie chce mi się już iść po te, niego. Ta, to moje lenistwo. To jest najgorsza rzecz na świecie. No. My musimy iść do szkoły.
A ja do przedszkola.
Nie, wy nie musicie iść. Bo mój brat tak chodzi do przedszkola.
Zapomniałem, mam wolne.
No! Przecież ty masz wolne, braciszku.
No, zapomniałem. Przepraszam.
No, a nasza szkoła musi iść do szkoły? E, nie wiem. I będziemy...
A jutro jest tak naprawdę wolne, a pojutrze...
Cicho, wiesz? Ale tak, dla innych szkół jest wolne, ale dla naszej nie, no bo my nawet będziemy odrabiać, którego dzisiaj jest. Zaraz, dzisiaj jest niedziela. Nie ruszaj, brat, dobra?
A siekierka jest.
Nie ruszaj. Ja już nie robię. Dzisiaj jest. Dzisiaj jest czwartego. Trzeciego będziemy odrabiać. Trzeciego czy tam drugiego będziemy odrabiać. Jeszcze w maju. Takie życie. Niestety. Przynajmniej dobrze, że w ogóle przerwy są. A poukładać ci to ładnie, żebyś wszystko miał?
Nie, nie.
Tak, to będzie ładnie, patrz. To będzie kilof, tu będzie to, tu będzie to.
Nie, ja cię pierwszy kilof.
Pierwszy nie, pierwszy będzie miecz, wiesz? W pierwszym miecz jest zawsze. E?
Kilof.
Kończymy już?
Nie.